And the Golden Globes goes to... Moi drodzy, typów i filmów jest bardzo wiele, każdy ma swoje, ja też. Nie wszystkie moje filmy trafiły na listę nominacji, ale dużo. A więc zaczynamy zabawę, czyli Złote Globy według Kinomaniaka. I zaczynamy. Najlepsza rola męska drugoplanowa. Mój typ? Sylwek Rocky Stallone za film Creed. Wzruszająca, nostalgiczna rola i a, jakże ładny i piękny powrót.
Everything I got is moved on, and I'm here. But you know what? It's okay. Because I said to myself, if I break, if I'm hurt, whatever, I ain't gonna fix it.
A teraz e, oczywiście zobaczcie, e, kliknijcie recenzję filmu Creed, czyli Creed według Kinomaniaka. Klik, klik, zobaczcie. A najlepsza aktorka drugoplanowa? W tej kategorii troszkę się wahałem, czy Kate Winslet za film Steve Jobs, czy też Alicia Vikander za film Ex Machina, jeden z najlepszych filmów ubiegłego roku. Troszkę niedoceniony. I mój typ to Alicia Vikander.
Hello.
A teraz e, najlepsza aktorka w komedii lub musicalu. No to jedna z tych właśnie takich trochę dziwnych kategorii. Okej, damy radę. Maggie Smith czy Jennifer Lawrence za film Joy? Mm, Maggie Smith za film The Lady in the Van.
Put the van in your drive.
Just till you sort yourself out.
Merry Christmas! Shut the door. I'm a busy woman.
A teraz najlepszy aktor w komedii lub musicalu. Bale, Carell, Pacino, Bale, Carell, Pacino, Bale, Carell, Pacino. Jednak, moi drodzy, Steve, nielubiany przeze mnie Carell. Jednak, mimo wszystko, za film Big Short.
You have no idea the kind of crap people are pulling, and everyone's walking around like they're in a goddamn Enya video.
You hate Wall Street, but maybe it's time to quit.
I love my job.
You hate your job.
I love my job.
Najlepsza aktorka w dramacie.
Tu nie miałem żadnych wątpliwości. Brie Larson za film Room, czyli Pokój. Niesamowita, niezapomniana rola.
Truck. Wiggle out. Jump. Run. Somebody.
I'm scared.
I know. Jack, listen to me. This is our chance.
Najlepszy aktor w dramacie. DiCaprio, Fassbender czy Cranston? DiCaprio, Fassbender czy Cranston? Fantastyczne role, trudny wybór. Fassbender za Steve'a Jobsa. Oczywiście to mój wybór.
Musicians play their instruments. I play the orchestra.
This can't be fixed in seconds.
You didn't have seconds. You had three weeks. The universe was created in a third of that time.
Well, someday you'll have to tell us how you did it.
Kategoria najlepszy scenariusz, jedna z moich ulubionych kategorii. Spotlight, Big Short, Jobs, Pokój, a Tarantino nowy. A słuchajcie, tych scenariuszy naprawdę było dużo, są znakomite, są świetne. Powstały na podstawie tych scenariuszy znakomite filmy i to chyba była dla mnie najtrudniejsza kategoria. Może dlatego, że najbardziej właśnie lubię tę kategorię i w związku z tym wybrałem dwa najlepsze scenariusze, czyli Spotlight Toma McCarthy'ego
The Boston priest molested kids in six different parishes over the last thirty years. The church found out about it and did nothing. We haven't committed any long-term investigative resources to the case.
No, we haven't.
And that's the kind of thing your team would do.
Spotlight?
i niesamowity scenariusz filmu Pokój. Scenariusz, który napisała Emma Donoghue.
When the sun went down and the jungle fire was burning, down the tracks came a hobo hiking, and he said, "Boys, I'm not turning. I'm headed for a land that's far away, beside the crystal fountain."
Najlepszy reżyser. Według mnie w całym tym zestawieniu e, najlepiej wypada Tom McCarthy i jego film Spotlight. Tom McCarthy, pamiętacie, to on debiutował filmem Dróżnik. I teraz a, jego Spotlight to naprawdę niesamowite, mocne kino.
We've got two stories here. A story about degenerate clergy and a story about a bunch of lawyers turning child abuse into a cottage industry. Which story do you want us to write? Because we're writing one of them.
This is not just Boston. It's the whole country. It's the whole world.
They knew, and they let it happen. It could have been you. It could have been me. It could have been any of us.
Najlepsza komedia lub musical. Tu, moi drodzy, wybór był prosty. Big Short. Szczególnie jak śpiewają.
You have any idea what you just did? You just bet against the American economy.
If you're wrong, you can lose it all.
The banks and defrauded the American people. Now we can kick them in the teeth.
Okay, here we go.
I w końcu, moi drodzy, najlepszy film dramatyczny, najlepszy dramat. Według Kinomaniaka, <clears throat> czyli mnie, najlepszym filmem ubiegłego roku, który powinien zdobyć Złoty Glob, jest niesamowity, porażający, przerażający film Pokój, Room. Film, który rzucił mnie na kolana.
I'm like Alice. Now we've got a chance.
I'm scared.
I know. Truck.
Truck.
Wiggle out.
Wiggle out.
Jump.
Jump.
Run.
Run.
In the big rock candy mountain, there's a land that's clear and bright. I'm headed for a land that's
Thanks for saving our little girl.
beside the crystal fountain. You're gonna love it. What? The world.
Oczywiście nie zapomniałem, bo jest jeszcze jedna nowa w Kinomaniaku kategoria, czyli najlepszy serial. I mój typ to mister Robot.
What do you want? Huh?
The guys I work for, they ain't motivated by shit like that.
Elliot, you're not saying anything. What's wrong?
Nothing.
A jak będzie naprawdę i a, kto, jacy aktorzy, jakie filmy dostaną Złote Globy, przekonamy się już w poniedziałek rano. Bardzo rano, bo oko-, około piątej rano. A teraz klik... Nie to. Klikajcie, a, żeby być na bieżąco z kinem, żeby wiedzieć, na co pójść do kina, na co absolutnie nie. Pamiętajcie, jedyny od sześćdziesięciu lat niezależny program filmowy Kinomaniak. Klikajcie, subskrybujcie i do zobaczenia.